Cześć, witam wszystkich w pierwszym odcinku Overwatcha na tym kanale. Lecimy z nową serią. Mapa Mirai, dość znana chyba wszystkim. Zobaczmy, pan podejrzany ma 4 fragi tylko. No to albo tyle się odpalił, albo... Ale słaby ten headshot. Na nożu. O, ho, ho. Pierwsze demko, pierwszy będzie chyba cheater. Ten celownik tak dość mocno podskoczył. No, ładnie celuje przez ścianę. O. I mamy cheatera. Co on robi? Taki podejrzany na dwa sposoby.
Throwing smoke. Flashbang. Laying down smoke.
Jakbyście chcieli więcej takich Overwatchów, oczywiście lepiej by było robić takie Overwatchy, żeby łapać zasranych haksów.
Incendiary out.
Zostawcie łapkę w górę, subika, o. Atakuje swojego. Jeszcze na dodatek.
Throwing fire.
Bunny hop jakiś taki trochę nieudany, więc chyba skryptów nie ma. Co oni robią w ogóle?
Flashbang.
No ten movement taki sobie.
Deploying flashbang.
Przez ścianę ładnie celuje. Aimbot ewidentnie. No i wallhack tak samo, jak widać. Także pierwsze demko, pierwszy cheater. Całkiem spoko. O, już namierzył gość. Co prawda słyszy go, no ale celownik poszedł pierwszy przez ścianę. Oj, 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 jak podskakuje. Pan Flaming nie wie, co robić. A podejrzany dobrze go widzi i słyszy. Oj, oj, oj. Jaki tapik. No i ejsik. Już możemy mu GG napisać. Wiadomo, co się z tym panem stanie. Zaraz straci konto.
Throwing flashbang.
Najgorsze w tym wszystkim, że zaraz założy sobie drugie, znowu ściągnie haks i dalej będzie. O, chyba się drużyna wkurzyła na pana podejrzanego.
Flashbang.
No ewidentnie za griefing też można pójść. Oj, oj, oj. Co ten podejrzany robi? To bunny hopy też tam jakieś próbuje robić, albo mu wychodzą, albo po prostu to jest skrypta. I kolejna głowa. Same headshot.
11 fragów. Trochę podgonił przez te dwie rundy. No, jakieś małe konfiguracja.
Throwing flashbang. Flashbang.
Zobaczymy, co jeszcze pokaże. No, ale wallhack i aimbot to jest na pewno.
Deploying flashbang. Hold here. Yes.
No ale to on bota przyjmuje, czy co? A, bota przyjmuje. Nie. Teraz z sobą już. Bot już wziął i umarł.
Throwing smoke.
A Blackiem to on chyba nie przeskanuje jednak.
Throwing fire.
Co on z samym tym?
Deploying decoy.
To trochę dziwne. No niby odpalony ten podejrzany, ale gra jak totalny noob.
Throwing flashbang.
Jakiś silverek.
Grenade. Throwing flashbang.
Chyba woła swoich teammateów, żeby szli z nim.
Grenade out.
Też nie wiadomo po co, bo i tak sobie sam poradzi ze wszystkim.
Guard this area. Affirmative. Deploying flashbang. Incendiary out.
Cała ta drużyna jest jakaś opętana.
Flashbang.
No dawaj, podejrzany.
Laying down smoke.
O, ktoś już dojechał.
Smoke.
O. Całkiem fajna drużyna. Mam nadzieję, że ja nigdy na taką nie trafię. Grając w matchmakingu. O, proszę bardzo. Jaki ładny skan.
Deploying flashbang.
Takich ludzi to powinni z miejsca banować, a nie.
Deploying flashbang.
O, jaki ładny tap. I jeszcze jeden. O, jak ładnie. O. Chyba że to jakiś pro player, no ale no to że tak ładnie celuje, przewiduje, gdzie kto jest. Zawsze one tapy.
Flashbang.
Ale raczej wątpię. 17 fragów. Całkiem słabo. Ale mu ten żelazny skacze, bo on nawet nie wie, do kogo celuje.
Throwing smoke.
O, jaki ładny tap. Dwa. O, coś tu się zawiesił chyba WH. Wziął i umarł pan podejrzany.
Flashbang. I'm throwing a flashbang.
Puszczają podejrzanego pierwszego, żeby wyczyścił PS.
There's a sniper here.
A coś mu tu słabo ma skonfigurowane. Nie trafia tych headshotów za każdym razem.
No dawaj, przez skrzynkę dawaj. Ajajaj, no.
One left against us.
Ale celownik jest strasznie straszny. No i jeszcze ładna głowa od pniaka.
I am planting the bomb.
I 23 fragi na koncie podejrzanego.
Guard this area.
No, już chłopaki siedzą na respie. Nie chcą się ruszać. Chyba się zdenerwowali na pana podejrzanego.
Laying down smoke. Throwing flashbang. That makes three. Throwing flashbang.
O, jaki... A, ten pniak też jakoś tak coś dziwnie zaczął strzelać.
Only one man left. Grenade.
Tu przez ścianę, tu jakiś headshot co trochę. No nie, te bunny hopy to raczej chyba nie ma skutku. Chociaż, no nie, tak średnio mi to wychodzi. No co, koniec demka. Wspomaganie celowania oczywiste, WH oczywiste. No te inne, no to tak nie za bardzo chyba. No ale umyślne przeszkadzanie na pewno, bo też zaatakował swoich przeciwników. Także jak chcecie więcej Overwatcha, zostawcie łapkę w górę, subika na tym kanale. No i co? Życzę miłego dnia. Cześć, cześć.